Witajcie moje drogie, to ja, Anna Gełdon, wasza ikonografka. Yy, mam nadzieję, że część z Was ze mną już niedługo zacznie kurs o szatach. Mam mnóstwo pytań dotyczące tego kursu, dlatego postanowiłam tak na szybciutko nagrać dla Was tą wiadomość i odpowiedzieć na kilka najczęściej zadwa- zadawanych. Yy, pytacie mnie, czy ten kurs będzie powtarzany. Otóż yy, myślę, że tak, ale jeszcze nie wiem kiedy. Może za rok, może za pół roku, na pewno nie wcześniej niż za pół roku, a może, a może jeszcze to trochę dłużej potrwać. Tego nie zdecydowałam. Na pewno już nigdy nie powtórzy się taka promocja i na pewno już nigdy nie będzie tej propozycji tych, y, y, tych konsultacji indywidualnych ze mną. Y, oczywiście macie możliwość wykupywania ich, ale to będzie już jakby dodatkowa opcja i to nie będzie w ramach y, kursu, jakby całości. Y, to jedna sprawa. Drugie pytanie dotyczy do tego, czy ja mogę wystawić y, rachunek, fakturę za ten, za te y, warsztaty. Oczywiście tak, tylko musicie mi o tym powiedzieć. Ja to zgłaszam do mojej y, księgowej. Ona wystawia na wasze dane, dane waszej firmy y, fakturę i jak najbardziej możecie to sobie odpisać. Jeżeli prowadzicie y, działalność gospodarczą, możecie to sobie wrzucić w koszty, no i wtedy kurs no i w ogóle jest dla Was, no nie, nie kosztuje Was w zasadzie. Czy mogę wystawiać takie zaświadczenia o ukończeniu warsztatów? Tak, w planie jest takie, takie, taki doku-, wystawienie takiego dokumentu dla Was wszystkich. Na końcu zajęć dostaniecie potwierdzenie ukończenia tych warsztatów. I co? I y, mogę, czy mogę to wystawiać w różnych językach? Tak. W języku angielskim, niemieckim i rosyjskim Mo- możecie to mieć. Jeżeli tylko, że takie, mm, takie rzeczy proszę zgłaszać wcześniej, e, żeby nasza Kasia, nasza, nasz aniołek tych warsztatów, tak, to jest nasza, wy jej nie widzicie, ale ona bardzo dużo robi i pomaga i organizuje to wszystko od strony technicznej, żeby Kasia miała to zgłoszone i, i, i właśnie ona, ona dopilnuje, żeby to do Was dotarło. Czy materiały przesyłać będę pocztą? Nie. Wszystkie materiały, które, które będziecie dostawać, będziecie dostawać mailowo. Dlatego bardzo, bardzo ważne jest to, żeby, żebyście dobrze podali tego maila, bo na maila też będziecie dostawały linki do zajęć. Tam naprawdę nic nie trzeba skomplikowanego zrobić. Będziecie miały po prostu taki trójkącik, taką strzałeczkę czerwoną jak start i jak otworzycie maila, musicie nacisnąć na tą strzałeczkę I ona Was przerzuca automatycznie na nagranie z zajęciami. I tu jeszcze raz powiem, że mamy sześć nagrań z zajęciami i trzy zajęć, sześć nagrań takie, które Wam wysyłam, które są no, wcześniej przygotowane i dwa zajęcia na żywo w, w czasie rzeczywistym. I y, wszystkie te informacje, jak ktoś się zapisze, dostaje mailem. Także macie to zanotowane, macie to w tabelce rozpisane z datami i zawsze, czy to będą te zajęcia y, wysyłane, które y, są nagrane, czy te zajęcia y, na żywo, to zawsze będą się odbywać we wtorki o siedemnastej trzydzieści. Tylko w przypadku, kiedy to są te zajęcia wysłane, wcześniej nagrane lekcje, możecie je sobie odtwarzać, kiedy chcecie, przez cały tydzień i kolejne tygodnie. Natomiast zależy mi bardzo, żebyście no, w swoim planie na te dwa miesiące uwzględniły przynajmniej te dwa wtorki, żeby być o tej siedemnastej trzydzieści ze mną. I te wtorki są zaznaczone w Waszym mailu. Czyli jeżeli ktoś się zapisuje, to wysyła do mnie maila z hasłem listopad szaty. I ja wtedy y, tą osobę mam na liście osób, która y, chce brać udział w warsztatach i ma te warsztaty za dziewięćset pięćdziesiąt złotych, czyli w tej promocyjnej cenie. I, y, i do niej od razu jest wysyłany mail z wszystkimi szczegółami. Y, jeszcze spojrzę na kartkę. Aha. drugiego grudnia, o to bardzo ważne. drugiego grudnia y, będzie spotkanie zero. To będzie takie spotkanie techniczne, żeby nie było już problemów szóstego grudnia. U-, ustaliłam właśnie z naszym aniołkiem stróżem, Kasią, że y, będzie wtedy i na jej prośbę robimy to spotkanie. To dostaniecie wtedy linka z krótkim filmem, z moim nagraniem, gdzie mówię Wam na temat materiałów, które są potrzebne do zajęć. I, yy, i, jak wej-, i, i będziemy sprawdzać, czy wszystkie ście weszły na ten link, czy możecie, czy nie macie problemów. Gdyby były jakieś problemy w czasie wejścia na ten link, jakiekolwiek, kontaktujecie się z Kasią, piszecie na czata, e, możecie pisać mailem, że macie problem i te spotkanie drugiego grudnia o siedemnastej trzydzieści jest właśnie po to, żebyśmy ustaliły, miały jeszcze te kilka dni takiego zapasu, żeby, żebyście, broń Boże, nie straciły tych pierwszych zajęć i żeby wszystko, wszystko było jak należy. Nam też bardzo zależy na tym, żebyście były zadowolone, żeby wszystko gładko szło. I dlatego też no, przykładamy mnóstwo starań, bo to jest nasz, na, moje Mój pierwszy taki kurs, y, gdzie będą te zajęcia na żywo i pierwszy kurs odpłatny, który robię i pierwsza edycja kursu o szatach, więc y, no, przykładamy tutaj wszystkie y, ogromnych starań, żeby poszło to dobrze i żebyście, żeby naprawdę było bez, bez zarzutu. Dlatego proszę Was, żebyście również tego drugiego grudnia no, zwróciły uwagę, dostaniecie wiadomość w mailu, i żebyście zwróciły uwagę na to, czy, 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 czy wszystko gra u Was. Kurs będzie Wam podawany na platformie YouTube. Też takie pytanie padło. Będzie na platformie YouTube i będziecie miały właśnie przekierowanie linkami do zajęć. Kurs jest do Waszej dyspozycji przez pół roku. Pół roku możecie z niego korzystać, po pół roku zostanie zdjęty z YouTube'a. To chyba są główne pytania dotyczące, dotyczące warsztatów. Gdyby coś się jeszcze pojawiło, ja oczywiście będę odpisywała. Prosimy o wpłaty do, do, do początku grudnia. Tych osoby, te osoby, które chcą mieć to po tej promocyjnej cenie. I jeżeli macie jakieś wątpliwości, to proszę, nie bójcie się, nie, nie miejcie ich, zapisujcie się.